Hej, hej, z tej strony NoMiCat, witam was w kolejnym odcinku z Seaopolis Submerged i dzisiaj będziemy robić sobie nasionko obsydianowe i będziemy schodzić do bedrocku, żeby postawić strainera, który będzie nam robił obsydian, który będzie wzmocniony, chyba coś takiego na tej zasadzie, ale to zobaczymy jeszcze, czy nam się uda. Ogólnie zrobiłam cztery obsydianu, tak jak już wcześniej zapowiadałam zresztą. I teraz będę e, szła w opcję robienia nasionka z tego. Tak jak widzicie, już mam wszystko w sumie przygotowane. Tak naprawdę również możemy sobie wykraftować w tym momencie nasz tutaj wyższotierowy kryształ, a który oczywiście robimy w taki sposób. Jest to ba- ba- banalny crafting dosłownie, ale trzeba będzie go tak czy siak zrobić, więc już go po prostu zrobiłam. No i mamy właśnie to nasze obsydianowe nasionko, które sobie zaraz tutaj postawimy. Proszę bardzo. I zaraz do niego zrobię również Phytogenic Insolator, który będzie nam wykonywał to nasionko automatycznie, bo w sumie tą taktyką, w sensie, żeby iść w tworzenie, no wiecie, takiej mm, farmy po prostu, to raczej nie ma sensu. Myślę, że każde nasionko będziemy chcieli zrobić przez Phytogenic Insolator, tylko w tym momencie Phytogenic Insolator jest trochę drogi. Phytogenic to jest chyba. Tak, Phytogenic Insolator i tak jak widzicie w sumie brakuje mi dosłownie wszystkiego, łącznie z esencją, która prawdopodobnie będzie tutaj na górze, ale nie ma jej za dużo, bo ja większość sobie już przekraftowałam właśnie na tą pomarańczową esencję, przez to właśnie nie ma jej tutaj. Co jeszcze mi brakuje? Brakuje mi w ogóle dirta, brakuje mi machine frame'a, machine frame'a brakuje mi fluiductów za to, więc trochę tego craftowania tutaj, tak jak widzicie, jest, ale nie jest to coś, czego nie dałoby się szybko zrobić. Oczywiście mamy również coila, no i potrzebujemy coila jeszcze naładować naszym destabilizowanym redstone'em, czyli potrzebuję dwa redstone'a. No i w tym momencie możemy iść go naładować, a w momencie, kiedy on się będzie ładować, to ja idę jeszcze po dirta, bo dirta powinniśmy mieć gdzieś tutaj, dokładnie tak, proszę bardzo, jedna sztuka jak na zawołanie, więc teraz trzeba odebrać coila i, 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 i zrobić właśnie nasz Phytogenic Insolator plus prawdopodobnie do niego upgrade. Potrzebujemy również podłączyć go do wody, o tym musimy pamiętać. Potrzebuję jeszcze jednego chesta, tutaj w sumie mam chesty, więc mogę, mogę to sobie zrobić. Mamy to, potrzebuję jeszcze upgrade.
Upgrade, którego w sumie, tak jak widać zresztą, chyba nie mam. E, thermal. Ale bo wiecie co? Hmm, a może jednak nie. Bo tak się zastanawiałam, czy może nie wyjąć z jakiejś innej maszyny, ale z drugiej strony to trochę bez sensu, w sensie mogę po prostu em, zrobić dodatkowy, tylko potrzebuję go znaleźć. Tutaj mamy ten nasz upgrade, o którym mówię. Potrzebuję goldowego Gira, więc to chodźmy zrobić. To raczej też nie powinno być trudne, bo właśnie gdzieś tutaj jest od tego maszyna i tak jak widzicie, w zeszłym odcinku tego nie zrobiłam, ale tutaj jest podłączona już woda. No i ta woda może sobie transportować się do różnych maszyn, w tym przy okazji na przykład właśnie do e, tutaj naszego Phytogenic Insulatora, który będzie wytwarzał nam w tym momencie esencję obsydianową. Tylko jeszcze chciałabym go przyspieszyć, a właśnie forma przyspieszenia, no to potrzebuję tego naszego Gira. Jeszcze się gubię w tych maszynach, bo te maszyny no dopiero tak naprawdę postawiłam. Ja od zeszłego odcinka w sumie tą paczkę miałam wyłączoną ze względu na to, że powiem wam, że ogólnie strasznie męczące jest, ym, jest nagrywanie tych paczek modów, kiedy dochodzi się do pewnego momentu. No i wiecie, wszystko spoko, naprawdę ja doceniam, bo lubię grać w te paczki modów. Dla mnie to jest y, jakieś wyluzowanie się, trochę pomyślenie, trochę pokombinowanie, co, mo- co mogłoby lepiej działać. No ale tak jak już y, wielokrotnie mówiłam, w pewnym momencie staje się to po prostu męczące, przez co te paczki już nie sprawiają takich przyjemności. No ale dobra, to będzie się tutaj robić, a ja teraz potrzebuję iść i zejść na em, jakiś, no właśnie, jakiś, jakiś, jakiś poziom e, głęboko pod wodą i wiecie co, ja raczej e, postawię sobie na teleportację po prostu, tak wiecie, że tam sobie zrobię waypointa i do tego waypointa, waypointa będziemy się teleportować, bo to będzie najprostsza rzecz, jaką mogłabym wykonać. No ale potrzebuję strainera i w sumie i w sumie o tyle, o ile yy, s, ty, jak to się pisało? Strainer? Dobra. O tyle, o ile do strainera raczej większość rzeczy powinniśmy mieć. I mam emeraldową siatkę, którą również do niego będę potrzebowała. To jeszcze opcją jest nederytowa, ale nederytu na razie nie jesteśmy w stanie pozyskać, więc to muszę sobie zostawić. Tutaj mam ten upgrade, który jest tak naprawdę najlepszym upgrade'em w tym przypadku, który aktualnie mamy oczywiście. No i tak się zastanawiam, z czego ja bym chciała zrobić tutaj No tutaj nasze strainery w sumie. Z jakiej siatki moglibyśmy go w ogóle zrobić, bo to jest dosyć zastanawiające. Bambusa chyba nie mam na tyle. Z kijków zwykłych nie da się zrobić, z stringów. Kurde, powiem wam, że problematyczne. Nie, nie mam pojęcia, z czego bym mogła zrobić. Chyba z tego. Z liści i z leafy stringów to będzie najlepsze, co mogę zrobić, bo to będzie najszybsze i e, takie, no, które od razu da po prostu efekt, o który mi chodzi. Więc proszę bardzo, to mogę sobie wrzucić tutaj jeszcze jedne listki. No i mamy to, mamy to, mamy w takim razie to. I potrzebuję teraz zejść do właśnie momentu, kiedy będę miała bedrock. Co za tym idzie, trzeba iść do kopalni i to zrobić. A tutaj, jak widzicie, zbiera się obsydian, który z ośmiu kawałków będziemy mieli osiem obsydianu. No to całkiem wydajne, wydaje mi się, przynajmniej, ale no tak, właśnie, trzeba zejść bardzo, bardzo, bardzo głęboko, bo oczywiście jesteśmy na Minecrafcie, który, który ma deep slate, co za tym idzie. Wiecie, ja się potrzebuję wkopać właśnie gdzieś, gdzie mam przy okazji dostęp. Czekajcie, trzeba to jakoś zrobić tutaj. Hmm. Tak bym to może zrobiła? Dobra. Dobra, jeszcze tutaj. Tutaj będziemy mogli sobie wyjść i wejść oczywiście. Ale tutaj jeszcze chciałabym... O. No, halo. Co tutaj jest nie tak, że to nie chce się zablokować tam. Oho. Czekajcie, zróbmy tak. O, teraz. Dobra, teraz to jest zablokowane, więc tutaj będziemy mogli na spokojnie sobie wyjść. Ja tam parę pochodni mam, oczywiście pochodnie, które aktualnie świecą pod wodą. Ja takowych nie potrzebuję, bo raczej tutaj nie będziemy już właśnie... Mm, nie będziemy już pod wodą, bo nie zależy mi na tym, żeby, wiecie, ciągle przekapywać się tak naprawdę pod wodą, tylko raczej zależy mi na tym, żeby właśnie mieć tutaj swobodny dostęp do e, właśnie jakiegoś takiego pomieszczenia, które może zrobię, w którym właśnie umieścimy sobie nasz strainer, no i tam oczywiście będę się teleportować. Może zapiszę sobie te chunki jako aktywne wiecznie, ze względu na to, że to też będzie zdecydowanie wygodniejsza opcja. No tutaj właśnie myślałam, że się pomyliłam i to była prawda zresztą.
Ale dobra, ja idę w takim razie wykopać tutaj dół aż do bedrocka. Zresztą, o właśnie, słyszę gdzieś przy okazji Endermana, ale ja tutaj nie będę się zajmować raczej potworkami i właśnie dążeniem do tego, żeby ich odszukać, tylko wolałabym zejść jak najszybciej na dół, bo no to jest dla mnie aktualnie ten pierwszy krok w stronę lepszego jutra, że to tak nazwę. No ale dobra, lecę w takim razie na dół, a z wami będę się widzieć, jak już dotrę do bedrocka. Powiem wam, że tak kopiąc się w dół, znalazłam sobie taką jaskinię, gdzie są takie wazy, więc ja tą lawę tutaj usunę, bo aktualnie tutaj rozświetliłam, więc teoretycznie nic tutaj się zrespić nie powinno. Ja oczywiście buduję tutaj ciągle to zejście w dół takie nasze, ale tak jak widzicie, jest z tym trochę ciężko i chciałam zobaczyć, co z tych waz ogólnie może wylecieć, więc możemy się po to przejść. Teraz sobie zobaczę, tylko wolałabym być w bezpiecznym miejscu, bo tak szczerze nie wiem za bardzo, co mnie czeka w kopalniach i to jest dosyć przerażające. Ale dobra, tutaj już teoretycznie powinno być ok. Ja też tutaj się zabudowuję z reguły właśnie w taki sposób, żeby tutaj ani pająki nie przeszły, ani w sumie żadne inne potworki, przez co no czuję się trochę bardziej komfortowo, jeśli o to chodzi, a zawsze wiem, że właśnie mijam sobie takie jaskinie. Tutaj zresztą i tak, o właśnie, zaraz będzie jakiś spadek w dół, więc e, to trzeba będzie jakoś tutaj rozkminić, jak to zrobić. O właśnie, tutaj jak widzicie, mogłabym e, na spokojnie spłonąć, więc ja sobie tak, no powoli te schodki gdzieś tam w dół buduję, ale wiadomo, to jest dosyć ciężkie, biorąc pod uwagę właśnie na przykład tego, że znajdujemy się tutaj w naprawdę dużej aktualnie jaskini, która gdzieś tam no mi utrudnia tą całą pracę wykopaliskową, którą <laughs> aktualnie tutaj prowadzę. No ale dobra, e, tutaj już mamy przejście zabudowane, więc zobaczmy, co nam wyleciało. Wyleciała glina, clay, brick, e, bee-bags, o dziwo, i sand. To w sumie całkiem spoko, ale tak szczerze, no totalnie niepotrzebne itemy lecą z tych waz, więc ja idę kopać dalej. Oho, powiem wam, że nigdy nie wiedziałam, jak głęboko będę musiała zejść, żeby dosięgnąć bedrocku. Teraz już wiem, czyli minus sześćdziesiąta kratka to jest ta kratka odnośnie e, bedrocku. I teraz potrzebujemy znaleźć bedrock, który by był taki, że wcisnęłabym pod niego e, strainer i to może być bardzo problematyczne, tak szczerze.
bo nie mam pojęcia, czy w ogóle taki bedrock by się tutaj znalazł. To jest tak ciężkie teraz będzie w sumie. O, dobra, mamy, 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 tutaj. Tutaj wciśniemy nasz e, strainer i będziemy działać wtedy, czyli proszę bardzo, stawiam strainer, stawiam to, stawiam to. No i jedyne co do działania tego strainera potrzebuję, to aktualnie obsydianu, a co za tym idzie, nazwijmy sobie tutaj dół, bo to jest nasz dół, ostatni skrawek naszej ziemi, zaznaczę sobie może na fioletowo. Takowe waypointy zrobiłam sobie trzy, czyli mamy dół, schody i domek. Schody już mogę usunąć, bo to był tylko tymczasowy, ze względu na to, że brakowało mi kilofa, bo mi się rozwalił, więc musiałam zrobić sobie taki pomocniczy waypoint, pomocniczy waypoint, który właśnie e, pozwolił mi teleportować się tam, gdzie ostatnio skończyłam. No i zobaczmy, ile tego obsydianu się uzbierało, czy w ogóle te chunki mi się ładowały, czy nie bardzo. Oczywiście, że się ładowały, tak jak widzicie, tego obsydianowego, tej obsydianowej esencji jest już całkiem sporo, więc mamy ponad stack naszego obsydianu. Co za tym idzie, teraz oczywiście teleportuję się na sam dół. Czekajcie, nie tak, tylko tak. I potrzebuję to włożyć do strainera. W tym momencie strainer zacznie działać i mi wystarczy tylko i wyłącznie czekać, żeby pozyskać sobie Bedrock Infused Obsidian, który, tak jak widzicie, będzie się robił przez osiemset tików. To jest chyba, nie wiem w sumie ile odpowiada tik. Tik to chyba jakaś zero coś sekundy, zero pół sekundy może? Chyba tak, chyba tak. Ale dobra, no poczekamy, bo na to jest stuprocentowa szansa, więc w tym przypadku akurat y, nic nie może pójść źle, ale tutaj jak dostaniemy już to, to będziemy musieli działać na naszej górze i na to też jest stuprocentowa szansa, żeby dostać Bedrock Chunki. E, tylko będziemy potrzebowali za pomocą Eroding Water i właśnie naszej emeraldowej siatki to przetworzyć i tak jak widzicie, dostajemy tutaj surowce, nawet jeszcze jeden obsydian się nie zużył, a już mamy trzy Bedrock Infused Obsydiany, ale to w sumie nie jest mi aż tak potrzebne. Potrzebowałabym sześć takich, czekajcie, ile bym potrzebowała? Tego potrzebuję zrobić jednego, ale na sztabkę potrzebuję sześć takich kawałków, a na cały kilof potrzebuję trzy sztabki, czyli potrzebowałabym osiemnaście takiego Bedrock, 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 e, Infused Obsydianu. Więc ja poczekam, aż tutaj się te osiemnaście Bedrock e, Infused Obsidianu zrobi i po prostu do was wrócę, jak już będziemy szli na górę i będę to przerabiać w Eroding Water na kawałki. Mam nadzieję, że te kawałki no w sumie wyjdą tyle, ile powinno, choć jest stuprocentowa szansa, więc na pewno powinny dać radę. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie na chwilę obecną muszę po prostu stać i poczekać na osiemnaście takowych kawałków. Uwaga, uwaga, zrobił nam się już Bedrock Infused Obsidian, więc teraz mogę go stąd zabrać. Zabiorę również sobie w sumie wszystko, tylko... Boże święty, jeszcze jakiś... Jeszcze jakiś straszny dźwięk tutaj się napatoczył, ale nieważne, nieważne, wracam do domu. Nie interesuje mnie to, przynajmniej nie chcę, żeby mnie interesowało. I teraz potrzebuję zrobić Infused, e, nie, potrzebuję Eroding Water, które jest tutaj, więc będę potrzebowała tego, co za tym idzie, potrzebuję zrobić tak, tak i tak. No i teraz czekać na kawałki bedrocku. Ja przy okazji przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Byłoby mi z tego powodu naprawdę bardzo miło. I wiecie co? Ja już to nasionko obsydianowe stamtąd wyjmę, bo tak szczerze, to ja już więcej e, tego obsydianu <laughs> chyba potrzebować nie będę. Był to tylko i wyłącznie taki, hmm, mały eksperyment, coś w tym stylu, no bo tak naprawdę to ja potrzebuję te osiemnaście kawałków i nie widzę tutaj sensu robić ich więcej. Oczywiście teraz potrzebuję poczekać, aż to mi się przerobi. No a zanim to się przerobi, to też trochę minie, więc ja zaraz po prostu się z wami zobaczę. Ale chciałam jeszcze zobaczyć, o co chodzi tutaj. I trochę nie wiem. Tak szczerze. W sensie, nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. To trzeba kliknąć, kiedy znajdziemy się na dachu e, Netheru, czyli wiecie, nad tą warstwą właśnie bedrocku. Tak, bedrocku, dobrze mówię. A to, to jest... A to daje mi jump boost. A to daje mi jump boost, żeby właśnie się wydostać, bo chyba wydostać z Netheru będziemy mogli się tylko za pomocą właśnie... Właśnie za pomocą skoku.
Break into the nether. Break into the nether. Trochę, trochę nie rozumiem, bo jakim cudem mam się przeteleportować w takim razie do netheru? W sensie, no tutaj mamy Hang Glider, dostaniemy The Big Jump, ale w sumie e, no tutaj jest napisane, co gorszego może się wydarzyć, ale nie wiem, bo jakby nie rozumiem trochę, co potrzebuję zrobić, nawet kiedy uzyskam ten kilof. Rozumiem, że to pozwoli mi wydostanie się na ten dach, ale jak mam się teleportować do Netheru? Czy mam go stworzyć normalnie, jako portal, czyli taki, wiecie... Zresztą możemy to sprawdzić. W sumie mam tyle obsydianu, że yy, nie żal mi będzie tego sprawdzić, a zapalniczkę też jesteśmy w stanie zrobić, więc w sumie co gorszego mogłoby się wydarzyć, tak jak zresztą piszą w tamtym questie. I mogę tutaj gdzieś postawić właśnie nasz portal. Mogę, o to, to jest chyba ta paczka, gdzie można, w sensie paczka na wersję, gdzie mogę robić y, rzeczy niewymiarowe, a w sumie to portale niewymiarowe, bo o to mi bardziej chodzi. I zrobimy sobie taki portal. Skoro już robić, to wiecie, hucznie, y, to przy okazji nie wystarczyło mi dwóch obsydianów, więc y, tak hucznie aż nie jest, ale zaraz to przetestujemy, przy okazji robią się nam te kawałki, więc czego chcieć więcej, e, tylko no ewentualnie dwóch kawałków obsydianu, tego chcieć więcej. Ale zobaczymy, czy w ogóle będę w stanie właśnie ten portal postawić i odpalić, no bo tak jak mówię, trochę nie rozumiem, jak mam się tam dostać, ale wszystko poza tym, no to rozumiem. Aha. No czyli, czyli nie, czyli tak się nie da dostać do Netheru. Em, no tak, mogłabym się tego spodziewać w sumie. A to nadal nie wiem, jak się dostać do Netheru, ale zaraz zrobimy sobie ten nasz e, tutaj kilof, tylko brakuje mi jeszcze dwóch elementów, więc zaczekajmy na to. Mamy już wszystkie elementy, zresztą tak jak widzicie, mam przyszykowane już Bedrockium, Bedrockium Ingot, to dosyć ciekawa nazwa, a, ale to mamy zaliczone, no i teraz wystarczy z tego zrobić kilof. E, nie tak się robi ten kilof, bo ja potrzebuję, ach, diamenty. No tak, czy ja mam jakiekolwiek diamenty? O dziwo mam, to dobrze, bo chociaż jestem w stanie zrobić ten nasz e, bedrockowy pickaxe. No i mamy jeszcze to. I tak naprawdę mamy chapter zakończony, tylko że hmm, nadal nie wiem, jak się dostać do Netheru. Ehm, Może teraz odblokowała mi się możliwość teleportacji do Netheru, ale na pewno nie. O co chodzi z tym hang gliderem? W sensie... No nie rozumiem. W sensie on chroni przed upadkiem, więc zapewne o to chodzi, że ja się zrespię gdzieś na górze. O, widzicie? To, to na tej zasadzie działa, że jak sobie podskoczę dwukrotnie, to on mnie ratuje przed upadkiem, ale nadal nie mogę wejść do Netheru. Więc jak mam to zrobić niby? Czy ja muszę rzeczywiście... Wiecie co? A może zejdźmy na sam dół i zobaczmy, czy możemy się przekopać przez bedrock? A jeśli tak, to co czeka nas po drugiej stronie bedrocku? Bo w sumie może na tej zasadzie właśnie ma to działać, że no wiecie, naj, najwyżej się wywaypointuje do góry tutaj do domku, co nie? Ale zejdźmy sobie na sam dół, no bo przecież tutaj jest dół, więc yy, niszcząc bedrock, o jeśli w ogóle będę mogła to zrobić w sumie, e, bo trwa to trzy lata przede wszystkim. No nie przyspieszę wam tego, ten jeden zniszczymy sobie razem, ale ja spróbuję się wtedy dokopać do samego dna tutaj naszego overworldu i może zobaczyć, co jest po drugiej stronie tego bedrocku, no bo tak naprawdę nie wiem, co innego bym miała tutaj zrobić. Zwłaszcza, że wyjście do góry też mi nic nie da, bo na górze też nic nie ma. Więc ja idę na dół, no i zobaczymy się za jakieś trzy lata, jak to skopię. Wiecie co? No, skopałam się. Ale czy ja chcę tam lecieć? Oto jest pytanie. I wiecie co? Ja niestety, jak reklama polsatowa zrobię, że y, aktualnie zakończymy sobie po prostu ten odcinek, a w następnym spróbujemy zejść na sam dół. Zyskaliśmy dzisiaj nasz bedrockowy pickaxe, co jest już duży, dużym osiągnięciem, więc akurat tutaj e, myślę, że e, nie możecie być na mnie źli. Zresztą mam bedrock w ręce, chciałabym zaznaczyć, mam bedrock w ręce, więc y, to jest już coś, ale tak jak powiedziałam, prawdopodobnie w następnym odcinku zejdziemy sobie dokładnie tam na sam dół. No i zobaczymy, co się wydarzy. Może wyteleportuje mnie właśnie do Netheru, a może po prostu em, skończę z tym żywotem na tej planecie. Zobaczymy! W każdym bądź razie ja na dzisiaj dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!